Decyzję o tym, że cmentarze w tym roku będą zamknięte na trzy dni, w tym między innymi w Dzień Wszystkich Świętych, premier Mateusz Morawiecki przekazał w piątek trzydziestego października.
Dzisiaj sobie wcześniej przyjechałam i roznoszę to wszystko.
Byłam, ale dwudziestego ósmego października dopiero.
E, Czuje się pani trochę zawiedziona, że cmentarze były zamknięte pierwszego listopada?
Tak. Bo z jednej strony może nie, a z drugiej strony no może i tak, bo to, bo to różnie można na to patrzeć, ale no ci, co kwiaty mają, chyba, chyba nie bardzo.
Nie, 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 nie byłem w ogóle nigdzie. Także pierwszy nawet syn tutaj ubierał, bo ja już tak mam, że wie pani, synowa mi to stroi mój tutaj żony grób.
Mhm.
Także nie byłem, no bo już nie chodziłem. W piątek wieczorem przywieźli, ustroili, żywe kwiaty są, dobrze, że mrozu nie ma.
Mhm.
To nie zmarzły, bardzo ładnie grób wygląda i cieszy się, że tak.
A był pan trochę zawiedziony, że na te trzy dni cmentarze były zamknięte?
Nie, nie wie pani, no bo ja już i tak synowi mówiłem, że ja już nie, mówię, nie przyjdę, mówię, wtedy wszystkich świętych mówię. Bo syn mówi, to przyjadę po ciebie, bo syn mieszka na Bieńkowie, przyjadę po ciebie, to się chociaż na pół godzinki zawiozę. I mówię, raczej, raczej taki byłem niepewny.
Mhm.
Ale to wszystko moją sytuację rozwiązała ta, ta sytuacja, że za, zamknęli cmentarze, tak jest.
Cmentarze. Aha.
I także jestem naprawdę zadowolony i, i jest dobrze. Na razie, wie pani, ja już mam osiemdziesiąt dwa lata, wie pani. To już jak tak, trzeba uważać, bo jak człowieka złapie, to już, wie pani, tam góra.
Trzeba uważać. Dokładnie.
No i co to, no trzeba się cieszyć z tego, co jest i koniec.
Otwarcie cmentarzy to szansa na odwiedzenie miejsc pochówku bliskich osób, a dodatkowo także okazja, by wesprzeć sprzedawców, których piątkowa decyzja premiera nieco zaskoczyła.
Byli, brali kwiaty żywe, cięte, doniczkowe. Oddawaliśmy oczywiście w cenie hurtu, żeby to była jasność. Nie chcieliśmy na tym zarabiać, chcieliśmy odzyskać swoje pieniądze. Dzisiaj troszkę jest ludzi. To nie jest tak jak we Wszystkich Świętych, bo tego już na pewno nie będzie. No ale mam nadzieję, że odzyskamy swoje pieniądze.
E, Czuliście się zaskoczeni tą decyzją? Bo to było w sumie...
Zaskoczeni, oszukani. Ja się czułam oszukana, bo była decyzja dwa tygodnie przed, e, mówili, że cmentarzy nie zamkną, a dzień przed zamykają, kpina. To jest kpina dla mnie. Mogli nam to powiedzieć wcześniej. E, nie inwestowalibyśmy swoich pieniędzy, bo to są nasze pieniądze, więc no troszkę mogli pomyśleć, zanim to ogłosili.
No właśnie, na, na ile wcześniej wy musicie złożyć zamówienia, żeby być gotowym na Wszystkich Świętych?
Jeżeli chodzi o kwiaty cięte dwa tygodnie, doniczkowa e, wcześniej, ale też można kupić od ręki, bo jest dużo takich gospodarstw, które sprzedają od ręki, tak? Ja akurat cięte zamawiam dwa tygodnie wcześniej.
Dzisiejsze wizyty na bełchatowskich cmentarzach nie wyglądały na takie, jakie byłyby pierwszego listopada.